Ada, młoda kobieta w wieku dwudziestu kilku lat, jest pasjonatką wspinaczki górskiej. W wyniku wypadku wspinaczkowego traci jedną nogę, co sprawia, że jej świat się zawala. Początkowo Ada jest załamana, zdała się na swoim ciele, które nie jest już w stanie wykonywać tego, co uwielbiała najbardziej. Jednak Ada nie poddaje się. Dzięki wsparciu rodziny, przyjaciół i swojego mentora, doświadczonego wspinacza, który sam przeszedł podobny dramat, Ada odkrywa w sobie nową siłę ducha i determinację. Zaczyna naukę korzystania z protezy, poddaje się intensywnemu fizycznemu treningowi i trenuje, by powrócić do wspinaczki. Droga do powrotu na szczyty jest trudna. Ada musi zmierzyć się z własnymi ograniczeniami, lękiem i przeciwnościami losu. Często doznaje frustracji i chwil zwątpienia. Ale z upływem czasu, dzięki niezłomnej woli i poświęceniu, Ada osiąga swoje cele. Staje na nowo na górze, zdobywa kolejne szczyty i dociera do miejsc, które wcześniej wydawały się niemożliwe do osiągnięcia. Opowiadanie pokazuje, że niezależnie od przeciwności losu, ludzki duch jest niezłomny, a determinacja, wiara w siebie i wsparcie innych ludzi mogą przemieniać tragedię w triumf. Ada staje się inspirującym przykładem dla innych, dowodząc, że przekraczanie granic swojego ciała i umysłu jest możliwe, gdy się nie poddajemy.